Ja wypiłem pierwsze wino jak, dopiero wtedy, jak miałem dziewięć lat. Dość późno.
Jak żeśmy już strzelali z proc, to już była poważna sprawa.
Słyszymy Chłopcy z Zatorza i wiemy lub nie, o kim mowa. W Olsztynie sprawa jasna. Zamiejscowi mają prawo się zastanawiać. Film dokumentalny o tym tytule i tak wszystko tłumaczy.
Zatorze to tworzyli przyjezdni osiedleńcy, tak się wtedy mówiło. Ludzie z Wilna, moi rodzice z Warszawy po powstaniu, dom zburzony. Przyjechali tu, jak powiedzieli, na chwilę, a zostali do końca. Ja się urodziłem w trzydziestym dziewiątym i tak, to jest to pokolenie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, yy, które występuje w tym filmie.
Film ukazuje historię ludzi, którzy dziś są znanymi postaciami życia społecznego i kulturalnego Olsztyna, a miejsce, z którego się wywodzą, w okresie ich dzieciństwa słynęło z biedy i chuligaństwa.
To była normalna dzielnica. Oczywiście nie należało wychodzić poza trzecie podwórko, bo było pierwsze, drugie, trzecie. To był bezpieczny teren do rynku końskiego. Jak się przechodziło za wiadukt, to trzeba było uważać, czy tam nie ma zamościaków. Ale to było cudowne życie.
Korzenie kultury współczesnej Olsztyna wyrastają z powojennego Zatorza. Tu dzieci żyły inaczej niż dziś, bez smartfonów i komputerów. Były inne zabawy, zabawy na świeżym powietrzu i odmienne priorytety.
Często słyszę też, nudzę się, nie, nie mam co ze sobą zrobić. Myśmy się nie nudzili, my zawsze mieliśmy co zrobić. Zawsze spotykało się parę osób. Aha, ciężko nas było, to sytuacja jest teraz odwrotna, zresztą też w memach internetowych pokazywana, że e, za karę zostawało się w domu. E, teraz za karę dziecko będzie wyrzucone na zewnątrz.
Polski był czymś, lektury, czytanie, no nie było komputerów, nie było y, telewizji, było tylko radio, jakieś gazety, więc człowiek się właściwie kształcił na książkach. Biblioteka w domu, biblioteki wszystkie były obłożone i, i tak żeśmy się rozwijali.
Castingu nie przeprowadzono, co nie oznacza, że wybór bohaterów dwudziestosześciominutowego filmu był prosty. Zgodę wyraziło kilkanaście osób, zdecydowało się siedem. Producentem jest Barbara Fedoniuk, scenariusz i reżyseria Józef Burniewicz. Wartość filmu docenia sam marszałek.
To kolejny film, który jest dofinansowany z Regionalnego Funduszu Filmowego Warmii i Mazur. Jest to dokument, trzeci z kolei film dokumentalny. Wcześniej było osiem filmów fabularnych, jedna animacja. Takie mówienie o tym, co było rzeczywistością w naszym regionie, jest bardzo istotne, bardzo ważne. Na przykładzie Chłopców z Zatorza będzie można pokazać życiorysy, pokazać wpływ tych bohaterów na tą powojenną rzeczywistość regionu Warmii i Mazur. No i oczywiście pewnie zdementowanie pewnych mitów, jako że Zatorze zawsze uchodziło za specyficzną dzielnicę.
Premiera filmu dokumentalnego Chłopcy z Zatorza miała miejsce czternastego listopada w Olsztynie.